Słuchajcie, nigdy, ale to przenigdy bym nie pomyślał, że w połowie łowienia przestanę nagrywać, bo no ile można wam pokazywać płocie 40 cm? Tak było. Cześć, witajcie po dłuższej przerwie. Dzisiaj jesteśmy na nowym łowisku. Jest to zimowisko, także ryb jest tu na pewno dużo. Dominuje tutaj płoć przede wszystkim, no i leszcz. Musieliśmy tutaj być już o 6 rano, czyli godzinę przed świtem, inaczej byśmy nie usiedli tutaj. Zależało nam, żeby siąść na tej najszerszej części. Dzisiejszego dnia użyłem dwóch wędek. Jest to Gold Seria. Jest podpięta akurat Fine Carp 5000. Jeżeli chodzi o budowę zestawu, bardzo proste. Koszyczek, akurat tutaj w rozmiarze bodajże L-ka, agrafka, stoperek, feder guma 0,8. Do tego agrafeczka i przypon 80 cm. Przyponówka 0,11 plus malutki haczyk 18. 20 nie chciałem zakładać. No jest to przesada, to są duże ryby, płocie nawet do ponad kilogram. Jeżeli chodzi o drugi zestaw, sama budowa jest identyczna jak w tamtym, tu jest natomiast przypon 50 cm, czyli troszeczkę mniejszy. Wędka ProMethod Feeder 350, do tego podpięty Power Fighter 4000. Na jednej i drugiej jest plecionka 0,08, 0,08 dokładnie. Więc tak wyglądają zestawy. Do dzisiejszego wędkowania użyłem dwóch zanęt, oba Champion Feed. Jeden to jest Gross Garden i Kanał 50 na 50. Do tego poszła glina, argila i oczywiście ziemia bełchatowska. W sumie zanęta a mieszanka ziemi i gliny to było 1 do 2. Do tego wszystkiego poszły pinki, jokers i przede wszystkim caster. Myślę, że caster odegrał tutaj dużą rolę. Jeżeli chodzi o haczyk, po jakimś czasie zauważyłem, że najlepiej się sprawdza pinka podpięta casterem. Dawała to największe płocie, zresztą zobaczycie to w dalszej części. No i nic, teraz jestem praktycznie chwilę po drugim nęceniu. Mamy godzinę 11, także spróbujemy jeszcze coś złapać. Mam nadzieję, że ta ryba tutaj wróciła, bo miałem chwilowy przestój i po donęceniu coś się jeszcze tutaj zadzieje. Zanęta raczej dosyć sypka miała być i taka wyszła.
Nie wiem, czy wspomniałem, łowię na 30 metrze. Dostałem tutaj po prostu cynka, że najlepiej na tej długości łowić. Także i na takiej długości łowię. Jedna i druga wędka.
Słuchajcie, kończymy dzisiejsze wędkowanie. Powiem szczerze, że dla mnie to było Eldorado, Haldorado. <laughs> Także jeszcze nigdy nie złapałem takiej ilości płoci i takiej wielkości płoci. Dla mnie to jest, no cały czas to nie wierzę. No, czekam, aż wysypię te wszystkie ryby do kołyski na matę i zobaczę, jak to wygląda objętościowo, później to zważymy. No co mogę powiedzieć? No dzisiaj Champion Feed, Rose Gardens i Kanal zrobił robotę pół na pół. Do tego Argila i ziemia. Co mogę więcej powiedzieć? No zaraz pewnie zobaczycie wyniki właśnie tego zestawienia. Na haczyk Mistrzostwo Świata Caster i Pinka. No jest to przynęta numer 1, przynajmniej na dzisiejsze łowienie. No ja jestem zadowolony i mówię, nie wiem, czy jeszcze zdarzy mi się połapać aż tyle ryb. Także co, no idę po matę i zobaczymy, jak to wygląda. Słuchajcie, to jest dzisiejszy połów. Można śmiało powiedzieć, że połów życia, zaraz to zważymy. Są to same naprawdę grube płocie. Są tylko dwie z nielicznych, które tutaj są. Także zaraz sobie jeszcze to zważymy, rybki wypuszczamy. No i jedziemy do domu. <laughs>